Cześć, jest piątek, jesteśmy na Falkonie i jak obiecaliśmy, mamy dla was raport w terenie. Jestem ivellios.
A ja pepcok.
I już za chwilę powiemy wam o tym, co spotkało nas już w piątek i co czeka nas w sobotę.
To co? Dojechaliśmy! To ja dojechałem, ivellios przyjechał, wszyscy trafiliśmy ostatecznie na miejsce.
Przyjechaliśmy razem.
Przyjechaliśmy razem, ale ja powiedziałem przed chwilą, dojechaliśmy. Także taki mały zgrzyt, ale wszyscy się cieszymy, bo jesteśmy na Falkonie, jest fajnie, jest dużo ludzi, dużo się dzieje.
Aha,
Już zdążyłem przywitać się z bardzo dużą ilością znajomych.
Tłumy przy akredytacji, tłumy, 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 tłumy. To będziecie mogli zobaczyć dopiero pewnie w relacji naszej w kontroli, ale faktycznie ta kolejka wychodziła już na zewnątrz, mimo że było tych kas tutaj naprawdę sporo, tak? Chyba z 8 było przeznaczonych normalnie na uczestników.
Tak, około między 6 a 8 przeznaczonych dla uczestników, dodatkowo osobno dla wystawców, VIP-ów i wszystkich innych osób, które się akredytują osobno. Właściwie my przyjechaliśmy bardzo wcześnie, zwiedziliśmy sobie troszkę Lublina i już tutaj zaczęliśmy korzystać z programu.
Lublin. <laughs>
Na przykład ja wybrałem się na ciekawą prezentację pod tytułem Wiele odcieni sztucznej inteligencji prowadzonej przez mojego znajomego Marcina Wańka, znanego jako Rapung. Powiedz mi, co ty robiłeś?
Tak. Pepcok poszedł na sztuczną inteligencję, bo go to interesuje. Zresztą jak pamiętacie może...
<laughs> Bo nie ma własnej. <laughs>
<laughs> Bo jak pewnie pamiętacie, Pepcok też prowadził podobne prelekcje na innych konwentach, także...
I prowadzić będzie.
I będzie, jak poprawię, jak wyrzucić stamtąd, że nie jest wybitnym informatykiem.
Pomijmy ten trend.
Dobra, ja w tym samym czasie wybrałem się na obie hale zobaczyć, co tak naprawdę się zmieniło w porównaniu do zeszłego roku. I tak na dobrą sprawę zmian nie ma dużo. To znaczy stoiska są tam, gdzie były, arena troszkę się przesunęła i moim zdaniem ta arena, ona jest bardziej na środku, zaraz za widownią sceny estrady, tak jak to było przedstawiane na mapkach.
Na środek.
Natomiast to, co jest ciekawe, to to, że ta arena chyba ma inne siedzenia w tym roku i one są troszkę niższe, więc ta widownia będzie troszkę tak niżej usytuowana, ale to tak na dobrą sprawę pozwala osobom, które będą stały z tyłu, obserwować całą sytuację.
Tak, mamy drobne zmiany, tak jak organizatorzy mówili w orgach do raportu, wszystko jest bardziej przesunięte na środek, scena też tym razem jakby skierowana w stronę wystawców, a nie na bok.
Gastronomia jest większa, jest faktycznie większa w tym roku. Ja tak na oko oceniam, że między 2 a 3 razy większa, co jest całkiem spoko, bo faktycznie tego miejsca brakowało w poprzednim roku. Ceny są też całkiem przyjemne. Jest tam coś takiego jak kebabik.
Nie zwróciłem jeszcze uwagi.
Można kupić kebabika, który kosztuje 6 zł.
Kebabik.
Nie wiem, co to jest kebabik, ale pewno mały kebab.
Okej. Albo taki Pikachu kebab, kebabik, pika pika.
Wiem, sucho. Także właściwie my już piątek kończymy tak naprawdę. Za chwilę jak zmontujemy ten materiał, wrzucimy go do sieci, to idziemy imprezować do Kazika. A
O, ja jeszcze podskoczyłem na chwilę, tak mi się przypomniało. Przez chwilę byłem na takim panelu dyskusyjnym tam z krakowskimi smokami na temat czegoś w Krakowie. Chyba chodziło nie tylko Krakowa, ale chyba <laughs> na temat migracji chyba ludności.
Smogu, ho, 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 ho.
Akurat tak wpadłem, to tam rozmawiali na te tematy, na temat migracji i tego, jak się to ma do planów jakichś tam urbanistycznych. Nie wiem, co to było, jakbyś mógł sprawdzić tam na górze, ale nie wiem, czy zdążysz. Natomiast faktycznie tam w panelu brali udział m.in. Toady, Hasan, pozdrawiam serdecznie.
A nie widzę tego w programie.
Krakowskie smoki dość aktywnie na górze Antresola o 17.
Magia ulicy i uliczna magia to chyba nie to. Może jakaś zmiana, nieważne.
Czyżbyśmy odkryli dziurę w programie?
No, ale w każdym razie, no sobota, piątek się kończy, ale co w sobotę? Ja na przykład planuję, zobaczymy jak mi pójdzie, wybrać się na konkurs muzyki z gier prowadzonych przez mojego znajomego Archiego, czyli Arka Haratyma. Może tym razem uda się coś wygrać. Może konkurencja mnie nie zniszczy.
A ja prawdopodobnie podążę za tobą, żeby się z ciebie śmiać.
Dobrze, a następnie widzę na przykład bardzo ciekawą dla mnie prelekcję z genomem w kieszeni, czyli jak znajomość własnego DNA zmienia życie, doktor inżynier Tomasz Czernecki. I to, co zauważyłem w programie, to faktycznie duża liczba prelekcji osób, które posiadają tytuły naukowe. Na przykład w sobotę wieczorem jest doktor Jerzy Szeja, doktor Paweł Frelik, więc widać, że
Ale ty zamierzasz się wybierać tylko na naukowe?
nie, ale bardzo mi się podoba to, że osoby z tytułami naukowymi wygłaszają prelekcje, które mają szansę być naprawdę bardzo dobrze merytoryczne. Więc moim zdaniem w dobrą stronę to zmierza.
No to jest prawda. To znaczy widać, że ta nauka zaczyna z powrotem pojawiać się na konwentach, może nie tyle z powrotem na konwentach, co z powrotem w fantastyce, dosyć mocno uderza. Bo przecież tak to na początku wyglądało science fiction, przecież to wychodziło tak naprawdę gdzieś tam z środowisk naukowych, te pierwsze zajdle choćby nawet, nie?
Tak, no.
Tak czy inaczej, jutro będziemy się kręcili tutaj, będziemy na pewno robić też ujęcia, także jeżeli będziecie gdzieś na stoiskach, będziecie gdzieś w Games Roomie, to na pewno będziecie mogli nas spotkać z kamerą.
Możecie podejść, zagadać.
Jak najbardziej my będziemy także do Was podchodzić i do Was zagadywać, także tam będziemy się mogli zobaczyć. No i widzimy się także w raporcie w terenie już jutro, także gdzieś w okolicach wieczornych, może trochę wcześniej niż dzisiaj.
Jest okej, podoba mi się, nie ma żadnych zgrzytów. Co prawda rejestracja ruszyła o 12, a nie o 9, jak obiecywali teoretycznie w rozmowie organizatorzy, ale mimo wszystko było spoko.
Ja powiem na obronę, że tak naprawdę o tej 12 to było dopiero tak na dobrą sprawę może 20 parę osób do rejestracji, więc tak naprawdę to opóźnienie nie wynikało moim zdaniem do końca z technologii.
Prawie nikogo nie było. Tak poszło, o.
No brawo. Wykończyłeś właśnie uszy naszych widzów.
Ho, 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 taki ze mnie zły człowiek. Pozdrawiam was wszystkich.
Także jeżeli jesteście na konwencie, to nas szukajcie. Jeżeli nie jesteście na konwencie, to zapraszamy was do śledzenia nas na bieżąco. Będziemy także na Facebooku informować was o tym, gdzie się pojawiamy, co się dzieje na Falkonie, a jeżeli wybuchnie jakiś pożar, albo trzęsienie ziemi, albo cokolwiek.
To też będziemy dla was robić relacje.
Choćby nas miała ziemia pochłonąć. Także będziemy z wami, a tymczasem komentujcie i szerujcie, dzielcie się nami na lewo, na prawo, gdzie tylko chcecie.
Lajkujcie. Widzimy się już bardzo niedługo.
Już jutro. Do zobaczenia.
Cześć!
Cześć!